O, poczekaj, poczekaj, na sam początek przypomnę, że można sobie zagrać kupon, jeżeli nie wejdzie, Betclic zwraca kasę i można to od razu wypłacić. Zaraz powiem o tej promocji nieco więcej, warto sobie wysłuchać, jeżeli ktoś nie korzystał. Witam Was serdecznie na kanale Obstawiamy. No i jak zawsze na sam początek jest prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, to jest jedno kliknięcie, a pomaga tutaj wszystko rozwijać. Lecimy z kolejnym materiałem tworzonym przy współpracy z Betcliciem. Od razu przypominam, że zakłady bukmacherskie legalne są od osiemnastego roku życia, no i lecimy z tymi kuponami na dzisiaj. Jest naprawdę fajne granie. Grają chłopacy, którzy potrafiali też fajne kupony w środku tygodnia, więc warto sobie tutaj wszystko obejrzeć. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał przewijać do typów, to sobie przewijajcie. Ja powiem o tej promocji, odpalimy konkurs, czyli standard. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, no i to jest właśnie legalny w Polsce bukmachera, konto założycie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to można stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon, za pięćdziesiąt siedem złotych maksymalnie. To jest stawka od dziesięciu do pięćdziesięciu siedmiu, obojętnie jakie typy, jakie kursy, jakie dyscypliny, nieważne. Jeżeli ten kupon za pięćdziesiąt siedem złotych nie wejdzie, pięć dych Betclic wam zwraca i możecie je od razu wypłacić. Jeżeli wejdzie, elegancko, możecie wszystko wypłacić, kasa jest wasza i nieważne, czy macie zwrot, czy jest wygrana, wszystko jest wasze, nie trzeba grać dalej, nie trzeba obracać, dlatego to jest naprawdę fajna promocja. Osoby zainteresowane, które chciałyby skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, założenie konta dwie minuty i można tworzyć oby pierwszy szczęśliwy, wygrany kupon. Zanim przejdziemy dalej, no to zapraszam oczywiście do naszej grupy na Facebooku, ponad dziewięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, typerów takich jak ty, więc sobie wskakuj, link jest w opisie pod tym filmem. Wskakujcie też na Instagrama, bo tam poza tymi kuponami na YouTubie znajdziecie jeszcze więcej kuponów, które od czasu do czasu oczywiście fajnie wchodzą, przykładowo tak jak teraz widzicie, więc wskakujcie albo sobie wklepcie Obstawiamy na Instagramie, albo link jest w opisie pod tym filmem. No i lecimy z konkursem, jak zawsze jest pięć dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? No oczywiście subskrybować kanał, zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik. Dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy hmm, Las Palmas a Eibarem. Dodatkowo dopisujcie swój login gracza z Betclica, typujemy do osiemnastej trzydzieści, komentarze do osiemnastej piętnaście. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli taki standard. No i słuchajcie, dzisiaj pięć kuponów, trzy standardowe za stówę i jest też kupon od Grzegorza i Artura, którzy trafiali w środku tygodnia, więc dzisiaj no postarają się pójść za ciosem. Szybkie podsumowanie, jak to idzie z tymi kuponami granymi za stówkę. Od początku miesiąca płasko kupony grane za sto złotych. Zdecydowanie cały czas tutaj Maciej prowadzi i zaczynamy właśnie od kuponu Macieja. Zwycięstwo West Hamu i powyżej półtora gola po kursie jeden pięćdziesiąt dziewięć z Norwich. No faktycznie powinni sobie z tym Norwich poradzić, tym bardziej, że ostatnio stracili punkty z Arsenalem. E, przegrali na wyjeździe dwa do zera. No tutaj fa- fajny kurs na to. Moim zdaniem są mocnym faworytem na własnym boisku, powinni to ogarnąć. Jest jeszcze under trzy i pół goli w meczu Barcelony i Elche. No to Barcelona tak naprawdę nie ma kim strzelać. Nie ma kim strzelać. Elche też w tym sezonie nie jest wybitne.
Też mi się wydaje, że tutaj gradu goli nie będzie. Under trzy i pół goli jest, wydaje mi się, dosyć bezpieczną opcją i to jest propozycja od Macieja. Dalej mamy kupon od Dariusza i to jest tak, powyżej półtora gola samej Pogoni Szczecin, Pogoni, która w tym sezonie gra naprawdę dobrze i fajnie ogląda się ich piłkę przede wszystkim. jeden sześćdziesiąt jeden na to. Potem overek dwóch i pół goli w meczu Lipska i Arminii. No tutaj wydaje się, że tylko Lipsk będzie strzelał, chyba że oczywiście powinie im się noga i, i coś tu przybabolą. Nie wiem, ja jakoś nie jestem przekonany. Jak patrzyłem sobie na tą Bundesligę, to szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o mnie, do tego overka przekonany nie jestem. I jest jeszcze zwycięstwo Aston Villa, które jest moim zdaniem właśnie bardzo fajnie. Tutaj Gerrard robi robotę, grają z Burnley na własnym boisku. I tu jeden siedemdziesiąt sześć wygląda kusząco. Sprawdźcie sobie ten mecz, bo to naprawdę wydaje się być fajna propozycja. Tutaj trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych, więc to ako jest nieco większe, bo cztery czterdzieści pięć. I jest jeszcze tutaj kupon od Michała z tych standardowych za stówę, tutaj ako cztery siedemnaście, trzysta sześćdziesiąt sześć złotych. Mamy Both Team to Score w Belgii, ten niesamowity lider i, i zespół, który idzie po mistrzostwo, gra z Brugią. I no faktycznie też mi się wydaje, że to jest dobre, bo oni naprawdę łupią każdego w tej lidze. W końcu przyjdzie gorszy moment i tutaj zdaniem Michała to może być ten gorszy moment, że wpuszczą gola, być może wygrają, ale Both Team to Score jego zdaniem będzie. Jest A Z na A Z, czyli zwycięstwo, prowadzenie A Z Alkmaar do przerwy i zwycięstwo w całym meczu po kursie jeden siedemdziesiąt sześć. Mi zawsze śmierdzą te zakłady, ale kurs jest faktycznie fajny, a Willem Twee gra tragicznie, chyba cztery porażki z rzędu i, i faktycznie ta ich gra no, no nie wygląda, nie wygląda. I jest jeszcze overek rożnych tutaj w Serie A, Cagliari, Udinese i z tego trzysta sześćdziesiąt sześć złotych, więc trzy podstawowe kupony mamy załatwione i teraz lecimy z tymi dwoma większymi. Na początek sobie rzućcie okiem, co Grzegorz w środku tygodnia ugrał z dwóch tysięcy złotych jedenaście czterysta osiemdziesiąt jeden. Kupon był oczywiście tutaj na kanale, więc fantastyczna sprawa, że pięć takich zdarzeń udało się trafić. No i dzisiaj gra Grzegorz podobnie, też pięć zdarzeń, stawka nieco niższa, bo tysiąc czterysta złotych, wygrania, wygrana dwieście złotych mniejsza, bo jedenaście tysięcy dwieście czterdzieści trzy i mamy tak, zwycięstwo United, overek dwóch i pół goli w meczu Atalanty i Romy, zwycięstwo Borussii po bardzo fajnym kursie, wiadomo, że tam trochę kontuzji, no ale cały czas jest to Borussia z Haalandem i Reusem i wygląda to cały czas dobrze. Jest overek rożnych, Barcelona Elche po jeden sześćdziesiąt sześć, tutaj Grzegorz argumentuje to tym, że jeżeli Barcelona się męczy, a męczy się praktycznie w każdym meczu, to te rożne biją i te rożne powinny być, jego zdaniem. I jest jeszcze Both Team to Score w bardzo ciekawym meczu w drugiej Bundeslidze. H S V gra z Schalke po kursie jeden pięćdziesiąt osiem, ten Both Team to Score i moim zdaniem fajny kupon, naprawdę fajna kombinacja, a przynajmniej większość z tych typów, nie wiem jak to United, ale no powinni sobie na własnym boisku poradzić, tam te klocki powoli są układane i faktycznie to powinno być ok. No tutaj jedenaście koła się smaży, więc znowu trzymamy kciuki, żeby drugi z rzędu tutaj Grzechu trafił. No i jest jeszcze kupon od Artura, który gra overki. Artur w środku tygodnia, tego samego dnia co Grzegorz, trafił sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści trzy złote na Ako pięć przecinek zero dziewięć, cztery typy tak jak widzicie. No i teraz znowu gra podobnie, cztery typy za tysiąc pięćset złotych, pięć tysięcy sześćset dziewiętnaście złotych do wygrania, nieco niższy kurs ogólny.
Mamy tak, jeżeli chodzi o te topowe ligi, no to Hoffenheim, Borussia Mönchengladbach, overek dwa i pół goli i reszta to już jest nisza, bo jest over półtora gola w Rumunii, jest over półtora gola w drugiej Hiszpanii, w konkursowym filmie Las Palmas Eibar, w konkursowym meczu oczywiście, i jest jeszcze overek dwa i pół goli w tym belgijskim meczu, gdzie ten fantastyczny lider gra kolejny mecz na własnym boisku, jest overek dwa i pół goli, czyli dwa razy dwa i pół, dwa razy półtora. Trzymamy kciuki, żeby pięć sześćset okazało się trafione. Tylko przypominam, to są typy innych graczy, tutaj wszystkie kupony. pięć kuponów może okazać się przegranych, miejcie to na uwadze, jeżeli chcecie coś sobie skopywać, to żeby potem nie było pretensji, bo i po co, nie chcemy, żeby były tutaj do kogokolwiek pretensje, to wszyscy traktują, mam nadzieję, traktują to jako zabawę, a przynajmniej tak powinni traktować i, i, i tego się trzymajmy. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem, zachęcam do brania udziału w konkursie, słyszymy się niebawem, pozdro, elo!